Bo każdy o tym wie, że w Mińsku nie jest źle, lecz lepiej by mogło być.
Z Co słychać TV. W Mińsku, na Starym Rynku, stoi już koń. Koń imitujący, jak mówi artysta, Pegaza. Ale z tym mińskim koniem to jest tak, jak z wicemarszałkiem Terleckim. Niby każdy widzi, jaki on jest, ale tak naprawdę nie wiadomo, co do końca wyraża. Powstała kabała. No, rzecz niesamowita, bo rzeczywiście jak to jest z artystycznymi dziełami, a szczególnie na małym lub wyższym poziomie abstrakcji, jednym się podoba, a drugim nie bardzo. Ba, niektórzy twierdzą, że to bubel nad buble. Jeśli ktoś zajrzy do słowa, no bubel to kicz, do jakiegokolwiek słownika, to będzie wiedział, że bubel, kicz, miernota to jest coś, co nie mieści się w standardach artystycznych, co jest pod publiczkę. No i teraz jest problem, bo druga część definicji mówi o tym, że to mają fachowcy, czyli krytycy sztuki oceniać, co jest bublem, co jest kiczem, a co nie jest. I tak sobie myślę, że ten koń stojący na Starym Rynku, na szczęście nie z dala od szosy, tak, proszę Państwa, z dala od szosy, na naszej okładce jest piękny. Tylko co jest na nim? Co siedzi na nim? Czy to jest Jan z Gościańczyc? No, ja mógłbym się zakładać, że, a może i taką sondę zrobimy, że połowa mińszczan nie będzie tutaj rozpoznawała żadnego rycerza. No, może coś, co wystaje, będzie pozowało na miecz. A reszta? Stąd tytuł Mińsk realny, faktów i abstraktów, bo tyczy to się również murala mińskiego, i koni nie dogoni, a szczególnie w zakresie piękna. Kto widział konie po pławieniu i wierzgające, biegające czy galopujące po łące, no właśnie, to ma mądrość w sobie, że piękno konia jest niedościgłe. Witam serdecznie. To już 23 i czwarty numer i tydzień również 2021 roku. Tydzień praktycznie ostatnie tygodnie przed wakacjami, bo dzieci przyszły na chwilę do szkoły i będą już niedługo dostawały świadectwa. Dzieci i młodzież oczywiście, chociaż teraz trudno rozróżnić, czy to młodzież to jest od 15 roku życia, czy może już wcześniej. No ale tak się utarło, że do podstawówki do końca to są dzieci, a młodzież to już jest po podstawówce. Tak jak mówiłem, piękno konia jest niedościgłe, ale też ze sztuką bywa tak, że my już na pierwszy rzut oka widzimy, co jest sztuką. I to, co jest dobre, zawsze wywołuje uczucia. Być może niekoniecznie dobre uczucia, pozytywne, ale zawsze sięga w nasze najgłębsze obszary ciała, mózgu, rozumu, jakbyśmy tego nie nazwali. Polecam ten mój felieton. Jest dostępny czy w wydaniu papierowym, czy w wydaniu elektronicznym i zachęcam tutaj <clears throat> właśnie zachęcam do prenumerowania naszego tygodnika elektronicznego. Ceny nie są duże, a zawsze można sobie pobrać na telefon, czy na laptop, na komputer i sobie przeczytać aktualne informacje. A takich u nas jest kilkadziesiąt w każdym numerze. I żeby nie być gołosłownym, to już na trzeciej stronie, bo pierwsza to jest okładka, mamy o skorych seniorach, którzy dostali mimo już końcówki epidemii jednak ekwipaż taki przeciwko koronawirusowi.
w gminie Jakubów. Mamy o lodach w Mińskim Parku. Jakie wrażenia mają mińszczanie, widząc taką mobilną budkę z lodami. To jest właśnie ciekawe, jakim my jesteśmy narodem, takim narodkiem, że nam wiele rzeczy nie pasuje, chociaż są to sprawy bardzo, bardzo pozytywne. Mamy z okazji już Dnia Dziecka, który minął, ale jednak ten czerwiec taki dziecięcy jest, no bo i koniec roku szkolnego, i wcześniej Dzień Dziecka, po Dniu Matki i prawdopodobnie Ojca, tylko ja nie pamiętam, żebym kiedykolwiek Dzień Ojca czy Dziadka obchodził, ale bywa i tak. Oczy niemocy, czyli list naszego czytelnika, pana Gabriela, o tym, jak są traktowane dzieci, a w tym jego córka, którą on nie może się zajmować. Przyjrzymy się tej sprawie bardziej, głębiej, bo list jest emocjonujący i w związku z tym być może niekoniecznie wyjaśniający do końca cały problem. No, abstrakty faktów. Właśnie to jest ten artykuł nasz bardzo skrótowy, oczywiście lapidarny, opisujący wydarzenia Dni Mińska, czy rocznicy 600-lecia miasta. Było co było. Pewne rzeczy wyjaśniają nam sens obchodów, ale pewne rzeczy są do wyjaśnienia jeszcze, chociażby laudacja znanej poetki i celebrytki swego czasu, szczególnie w PRL-u, Krystyny Gucewicz, która jest twarzą tych obchodów. To jest w ogóle ciekawa sprawa, kto zasłużył na miano twarzy obchodów 600-lecia, jakim kluczem się władze miasta kierowały, tak samo jakim kluczem kierowały się władze powiatu, wybierając patronów obchodów czy roku kultury Mazowsza, którym powiat miński jest stolicą. Tematy jeszcze do poruszenia, jeszcze do zgłębienia tego wszystkiego. Ja tylko tutaj chcę zaznaczyć, bo czasu mało, a każdy z nas się spieszy. Na temat tego pośpiechu jeszcze będzie na koniec, co dobre jest na stres i taki niedoczas. No oczywiście, że konie, ale chwileczkę.
Proszę Państwa, więc i sinica cyfrowa, i świecą dzieciom, czyli te gry i zabawy dla dzieci w związku z Dniem Dziecka, i Złota Siódemka, czyli złote pary Kałuszyna, i mistów bez wistów. No wiemy wszyscy, co to jest wist, ten karciany, ta zagrywka. A jeśli mist nie będzie mógł zagrywać, bo no dlaczego? Problem jest bardzo prosty. Wszyscy mistowiakom zazdroszczą rozwoju, a szkoda, bo właśnie tak bliska odległość do autostrady powoduje, że tam jest dużo gości, dużo przybyszów, osiedleńców wręcz i ta miejscowość ma właśnie duże szanse, zresztą jak prawie pół gminy Jakubów, rozwojowe. Ta gmina będzie kiedyś, jeśli chodzi o Jakubów, wiodąca właśnie ze względu na bliskość węzła autostradowego. Kilkanaście minut jesteśmy w stolicy. No, ciekawe tylko, czy to wszystko będzie po to, żeby pracować w stolicy, a tylko mieszkać na terenie gminy, czy rzeczywiście powstaną tam jakieś miejsca pracy. No, ale czas pokaże. Ptasi bufet powstał, proszę Państwa. Nie karmimy już teraz suchym chlebem kaczek, a za 2 złote, zdaje się, bierzemy karmę i dajemy tym ptakom. Rzucamy im do jedzenia. Nie wiem tylko, czy na wodę, ale to kwestia jeszcze do czytania, jak to jest. Mamy w tym numerze 51 osób, które umarły. Wydawało mi się, że już będzie mniej, ale jednak 50 przekroczyło i to w ostatnich dniach właśnie. Mamy również, proszę Państwa, o opcjach adopcji, czyli czy można zrzec się, jeśli było się kiedyś adoptowanym i wszelkich praw pozbawić osobę, która nas adoptowała. Pisze oczywiście mecenas Agnieszka Malczyk. No i tytuł bardzo kontrowersyjny, nawet dla mnie, Pandora z jęzora, a chodzi o projekty, o których już pisaliśmy, AOW, czyli Autostradowej Obwodnicy Warszawy, Dębę za wszelką cenę, podobnie jak i Wiązowna, podobnie jak i powiat, cały powiat wręcz otwocki nie chce tej obwodnicy na tej trasie, którą wytyczono i która praktycznie jest najbardziej eksponowana przez Generalną Dyrekcję Dróg Krajowych i Autostrad, ale no właśnie, wójt gminy Mińsk Mazowiecki, zapytany na sesji przez radnego Lipińskiego, co on na to, trzyma rękę na pulsie i nie pozwoli, tak jak tu mamy na zdjęciu te strzałeczki, żeby ślad autostrady był no, przez DK50, czyli drogę krajową, biegnącą przez jak najbardziej gminę Mińsk Mazowiecki. Byłoby to straszne, poza tym węzeł Arinów, nie wiem, czy jest do rozbudowy. To wszystko jeszcze przed nami. Będzie ciekawie na pewno. Tak samo ciekawie jak jest w Kałuszynie, gdzie autostrada dwa razy biegnie przecinając drogę dawną krajową. A teraz, proszę Państwa, będą to, no nie wiem, albo aspekty rozwojowe, albo wręcz odwrotnie. Kałuszyniacy i tak się cieszą, bo przecież będą mieli luz na swojej warszawskiej ulicy, ale cieszy się głównie gmina Mrozy, ponieważ blisko ma do autostrady i nie przebiega ta autostrada przez ich tereny, czyli nie narusza terenów gminy Mrozy. No, burmistrz Jaszczuk aż elaborat wystosował na stronie internetowej na ten temat, a my to opisujemy i komentujemy. Pieniądze na zabytki, są również zabytki z naszego terenu. No i proszę Państwa, ruch na rzecz Białorusi. Taki starostwo i miasto Mińsk Mazowieckie organizują takie schadzki popierania opozycji białoruskiej. To jest temat również bardzo ważny, bo tak jak na początku powiedziałem o wicemarszałku Terleckim, który no niestety uważa, niestety dla pani, która reprezentuje teraz opozycję białoruską, że zamiast z polskim rządem dogaduje się z opozycją, która znowu jest taka u nas, jaka jest. I teraz chce pomocy od nas, od polskiego czy Sejmu, czy Senatu, czy w ogóle rządu, a rozmawia z opozycją. Miał rację wicemarszałek, mnie się też to nie podoba. I proszę Państwa, bardzo ważna ostatnio, bardzo powiedziałem impreza, nie, wydarzenie patriotyczne, ojczyźniane, a wręcz, no powiedzmy sobie, narodowe, bo postawienie pomnika Janowi Olszewskiemu, premierowi, wcześniej mecenasowi w Okuniewie, to rzecz znamienna. Piszemy, kto przemawiał, mnie to zainteresowało szczególnie, to przemówienie Kurskiego, obecnego szefa telewizji. Powiem krótko, ma facet jaja. No i bardzo dobrze, że ktoś taki zawiaduje polską telewizją. Jaka ona jest, to jest inna sprawa, bo nie wszystko wszystkim się podoba.
Ale właśnie to, że folklor, to, że disco polo, może folklor jeszcze nie, ale mam nadzieję, że będzie, ale disco polo weszło na salony, to jest zasługa no, tej właśnie telewizji. Bo jak Państwo pamiętają, kiedyś takie disco polo to tylko na Polsacie w godzinach 4 rano można było oglądać i tym podobne. Mam nadzieję, że wejdziemy do szpitala i wreszcie będziemy robić noworodki. Zadzwonię do pana dyrektora, zapytam się, jak z tymi obostrzeniami, czy już są zwolnione, czy jeszcze już można odwiedzać chorych, czy nie. Ale jeśli tak, to no, będziemy już mieli tych noworodków na pewno więcej. Piszemy o Cygance, gdzie dzieci chodziły tropami przyrody. No i też bardzo fajna rzecz o gminie Zambrów, gdzie buduje się drogi betonowe własnym sumptem. I taka droga jest pięciokrotnie tańsza od normalnej drogi asfaltowej, którą buduje, czy drogę modernizuje firma. No i zjeżdżają się tam z całej Polski wójtowie, burmistrzowie, ale z naszych jeszcze chyba nikogo nie było. Jeśli się mylę, to proszę mnie powiadomić. Będzie zaćmienie słońca 10, czyli w czwartek. Częściowe tylko, ale można na Starym Rynku obserwować. No i ligi. Mazowia wygrała 4-1. Byłem akurat na meczu, bo kolega nie mógł. No i powiedzmy sobie szczerze, uszy więdną. Panowie z tej kibicowskiej ławki, no straszni jesteście, no. Może i zabawni, ale dzieci może by chciały przyjść na mecz, może no nie wypada, no można śpiewać, znaczy można bluźnić nie używając brzydkich słów, proszę Państwa. Albo używać brzydkich słów nie bluźniąc. Tak używać, żeby nie był to bluzg. Zastanówcie się nad tym, może wam się uda. Jak nie, to ja wam kilka piosenek mogę ułożyć takich fajnych. Tak, gdzie będzie ostro, ale bez bluźnierstw. No i proszę Państwa, właśnie to, co obiecałem. Oprócz tego, że mamy 2, 4, 6, 8, 10 pozycji reportażowych, to mamy również na zdrowie, no, głaskanie koni, bo koń jest pięknym zwierzęciem. W ogóle chodzenie koło konia, nie mówiąc już o jeździe wierzchem, to jest rzecz fantastyczna. Kto jest ze wsi lub lubi konie, wie o tym najlepiej. I na nerwy niesamowicie koń pomaga. A my jesteśmy znerwicowani na co dzień. Uspokójmy się właśnie z koniem. Takich konie są, można się zapisać nie tylko na jazdę wierzchem, ale po prostu na terapię.
Konną, bo to jest hipoterapia i wtedy my jakby odzyskamy wewnętrzny spokój. A tego nam trzeba, bo wirus już odstępuje. Mam nadzieję, że nie wrócisz już tutaj, wirusie, koronawirusie. Natomiast my musimy żyć. Żyć w błogim spokoju. Pewnie, że trzeba pracować. Pewne jest, że musimy zarabiać, by utrzymać się, ale trzeba się odstresować, umieć się odstresować, bo jeśli się nie będziemy umieli pozbawić złych komórek, to one wezmą przewagę nad tymi dobrymi i ten, który chodzi do tyłu, czyli nowotwór, gotowy. Nikomu nie życzę. Największym wrogom nie życzmy nowotworu. Straszna rzecz. No właśnie, tutaj taka niemiła bardzo wiadomość mojego syna, teściowa umarła. Eliza Gajc, mając tylko 62 lata. Należę do rodziny, ale tej jeszcze bliższej składam kondolencje. Pogrzeb w piątek w Jakubowie. Żeby nie było tak smutno, pamiętajmy o życiu po śmierci. Tam podobno na nas czekają ci, którzy odeszli, a przede wszystkim czeka nas błogi spokój. Czy konie są w niebie? Nie wiem. Być może. Wszystkiego dobrego. Do miłego zobaczenia za 2 tygodnie. Kłaniam się Państwu. Do widzenia.
Bo każdy o tym wie, że w Mińsku nie jest źle, lecz lepiej by mogło być.
Co słychać TV?